Witam, dzisiaj sobie zagramy drugą część naszego Plutonu. Teraz będzie bitewka na trójeczkach. Zapraszamy do bitwy. Dzisiaj będziemy tak bez żadnych wyzwań, tak na luzie totalnym. To będzie tak spokojnie, nigdzie nam się nie śpieszy. Dobrze. Kurde, troszkę długo wczytuję bitwę. Ale może będzie na boty? Wtedy by było najfajniej. O, wczytało. Ruinback. Na czwórki. Dobra. Pomyślmy, czy oni mają coś takiego szybkiego. No, Panzer, M3 Stuart, Cruiser BT7, D29 opcjonalny. Dobra, jedziemy. Jak pan zamierza zagrać? Dobrze. Zobaczymy, tak? Musisz być teraz ostrożny, jak jedziesz za mną. To jest w ogóle najszybszy czołg trzeciego tieru. Jeden z najlepszych w ogóle. Co ty odwalasz?
A nie wiem. Myślę, żeby...
Uciekaj stąd!
Wiem.
Ojojojojojoj. Dobra. Damage jakiś tam jest, teraz zmieniamy pozycję. Schowaj się w tej dziurze. Chowaj się, bo on cię zniszczy. Aj, chowaj się. On strzela za mnóstwo. Schowaj się w tej dziurze. Wiesz, która?
Nie.
Ja. Dzięki, wiesz.
Czemu? Chciałeś to?
No, bo chciałem ci pomóc, nie?
No.
A przez ciebie wyjechałem, no i mnie... O Jezu. Patrz, jedziesz tak, do przodu. Patrz, jedziesz tędy. Tutaj.
Co?
I tutaj. Koniec.
No dobra, lecimy.
Tu jest najbezpieczniej dla ciebie.
To był... Okej, mamy. Jesteś tu? Dobra, teraz jest niebezpieczny. Dobra, nie. Pytanie, czy ja tego na tył nie przebiję. Więc w ogóle... Ona nie jest na off. Co ty się... Czemu mi wyjeżdżasz pod celownik? Czemu? No i zginąłem. No to...
Ja jeszcze ledwo ledwo.
Schowaj się w tą dziurę. Dobra, to gramy teraz na inne poziomy. Na jakie, panie? Były piątki, były ósemki. To może na dwójki?
O ile mam.
Masz, masz. Dobrze. A ja też ją mam. Jestem w ogóle... Jak kiedyś postanowiłem sobie, że będę kolekcjonerem, że będę kolekcjonował czołgi, wiecie. Wiecie, o co mi chodzi? No ale no się skończyło i nie byłem. Chociaż mam nadzieję, że to odnowię i będę miał tam dużo czołgów, że... No i w sumie może kiedyś będzie to więcej czołgów. Bo teraz to mam dużo kredytów, dobrą zarabiaczkę, 7 dni konta premium, no to może być git. Dobra, mapa to Lakeville. Na trójki. To jest pytanie, jak zagramy. Wiecie co? Zagrajmy tym razem oszczędnie. Na zwykłych pociskach. Czyli jedziemy do przodu, snajpimy sobie. Strzelamy. W ogóle tutaj mało kto ma jakieś style. Każdy tu gra bez stylu.
To jest z jednej strony fajne, bo jej mniej trudności i przecież się zaraz rozbijesz. Że mniejsza szansa na większa szansa na wykrycie, mniejsza na niewykrycie. Ale z drugiej strony, jeżeli wy macie maskowanie takie, to jesteście dużo wyżej. Macie dużą przewagę. No i trzeba też uwzględnić jak. Ale jak co? Jak się powinno grać? Bo takie... Ja zauważyłem, że niektórzy tacy lepsi gracze na niskich tierach to nie wiedzą, jak zagrać. No tam, gdzie pozycja na dychach jest świetna, na niskich tierach jest po prostu bezużyteczna. A na niskich tierach pozycja, która jest na niskich tierach, która pozycja jest mega fajna, mega opłacalna, na wysokich jest praktycznie śmiertelna. To jest piękne, że można atakować na niskich tierach. Można podjeżdżać, można dużo rzeczy, a na niskich nie. Dobra, weszło. Nie, no bez jaj. Jezu, ja się sam wywaliłem. Ej, nie gadaj. Skupiamy pół minuty. Weszło. Leżę bokiem, ale weszło.
I help you. I help you. Już nie żyję. Już nawet nie mogę jechać.
Panie. Jestem przewrócony boczkiem. O, jaki miły pan. No popchnij.
Niech cię strzeli.
Co?
Niech cię strzeli coś.
Nie, nie odepnij się. On by mi... Ja. Czekaj, może trafię go. <laughs> Ja nie mogę. No popchnij mnie, no.
Kurde no! Dobra, idzie zdekapować. To może ten pancer.
Ja. Ktoś jedzie, może ci pomoże.
Niby jedna baza i druga zajęta, więc albo będzie remis, albo oni wygrają. Remis. Bo nie było 5 sekund między zdobyciem bazy.
Jeszcze jedno?
Ciekawie było.
Jeszcze jedno?
Dobrze, więc to był nasz Pluton. Fajnie się przy tym bawiliśmy.
Śmieszne.
W wyniku może nie robiliśmy świetnego, ale fajnie się bawiliśmy. Pa, pa, pa.